Jak ten klip faktycznie zostanie wrzucony, to ja nie wiem, jak cię tu będzie słychać po pierwsze. Po drugie, to jak się zmienia dźwięk w lewym i w prawym uchu, to też nie wiem, jak to będzie słychać. Kurwa, my jesteśmy osobno.
Pierdolisz. Ja.
A trzecia rzecz to jest... O, widzę cię. To jest kurwa to, że mnie kabel oparzył, więc nie wiem, ile jeszcze <laughs> przeżyją te słuchawki.
Ta.
Ej, mamy jeden kurwa HP!
Ja nie mogę.
O kurwa!
To jest.
Skończ się drzeć, chuju! Zamknij ryj! Solo rozegrać. Najgorsze, nie?
No.
Najgorsze misje na solo, kurwa, najstraszniejsze.
Ja się boję.
Chłop ma krzesło w nerce. Albo w plecach. Ja pierdolę, maczeciarz. Pojebany, pojebany.
Łazi gdzieś koło mnie, Mati!
Kurwa, co się dzieje z tymi słuchawkami? Zamknij ryj!
Łazi.
Nie, no ja cię kurwa muszę przyciszyć, bo mnie rozdupi. O kurwa, krzykuś jeszcze jakiś śmieć tu wyłazi.
Ja cały czas w jednym miejscu jestem.
Kto to je? Kurwa, Rupert z siekierą? Nie, to Heineken. To git. Kurwa, co to było? Heineken! Wypierdalaj.
Pierdolę, on
Ej, ja nie wiem, gdzie mam iść, ale on spierdolił w ogóle. Kurwa, nie polecam noktowizji ściągać. O, klucz jakiś! Ej, jest u ciebie klucz jakiś! Tu przy tych cielskach. Po twojej stronie.
Jestem tym.
Weź go.
To jest.
Ktoś coś kurwa jęczy.
U mnie ten prąciarz cały czas gada.
Przecież on mnie nie powinien widzieć tu.
Mamy do czegoś klucz, tak? Nie wiadomo do czego.
Klucz! Kurwa, za drzwiami do rozjebania. Mogę naokoło przejść? Chyba mogę. Mogę. Chyba? Kurwa, mogę. I o dupia, mam klucz. D.
Serio rozpierdalasz wszystko?
Jeszcze nie. Gdzie? Ej, ktoś coś godo. To ty do mnie godosz, wypierdalaj. Ja tu kurwa nie wiem nawet, co się dzieje, ziom.
Ja
No gdzie jest gruszka, kurwa? Ręka od chłopa leży, a gruszki nie ma. W kiblu, w kiblu, ja pierdolę. Otwierać. <gasps> Ja tu mogę to otworzyć?
Ej, siema Kuba! Jestem u ciebie chyba. Dawaj tu. Jak
Nie widzę twojego niku.
Kurwa, za tobą zjebie pewnie.
Nie, nie, przede mną.
Ej, kurwa! Johnson policjancik.
Prądziarz do ciebie idzie.
Siema! No kurwa, nie widział mnie.
Ja nie mam jak do ciebie przejść.
Niezły kurwa porucznik Coil, wypierdalaj stąd. Tu klucz wsadzić, ty też tu możesz przejść. Bo mogę tu mój klucz D wsadzić. A i tylko twojego już potrzeba, bo dwa są potrzebne tylko. Kurwa, goni mnie Coil! Prądowy chuju! On se poszedł.
Nie wiem, jak tam do ciebie przejść.
No tymi drzwiami, co mają dźwignię. Ała, zajebał mi!
Mam!
Kurwa, umrze! A, nie ma wyjścia! Pi!
Jestem u ciebie, jestem u ciebie.
Wsadzaj klucz! Właź tam! Szybko! Ja pierdolę. Dawaj, no gonił mnie ten chuj, klikaj. Zrobiliśmy misję chyba.
Siema.
Ej, idzie tu! On tam chodzi. Dobra, nasi.
Gdzie?
No dawaj. Biegniemy, nie?
No. Chodź za mną.
Kurwa, goni!
Nie!
Padasz! Kurwa, deda mam!
Ja też mam deda.
<laughs>
A dawaj coś innego, bo to nudne już będzie.
Tom!
Tom?
No to, bo musimy to przejść przecież. W sumie jesteśmy jakieś kurwa pizdy. Kurwa!
Jestem w innym miejscu.
Jestem w B.
Jestem w D. Bez kitu. Jak się iść?
Rupert! Leżę.
Pierdolisz.
No leżę, kurwa.
Co ja mam zrobić?
Dobija mnie. O kurwa, weź to ogól.
To Rupert?
Ja pierdolę. Zbugowała się nawet kurwa cutscenka i mnie stary dusi poza kamerą, co jest? O ja pierdolę.
Zajebiście!
Wpierdol tabletkę, wpierdol tabletkę.
Zajebiście!
Haha, prądy! Imperator Palpatine, kurwa, cię dobił. Nie mogę. Jestem w D znowu, S? Te tabletki są chyba na zwiększenie pasków życia, mi się wydaje. Czekaj.
Dodał mi drugi pasek życia ta tabletka. O! Maczeciorz mi zajebał w plecy.
Rupert!
Ale mnie wystraszył joban. No co? Kurwa. Na plecie. Ła! Napierdalam w drzwi. Napierdalam w drzwi. Dobra.
Mam za ścianą chuja.
Idę w takim razie do ciebie. Ktoś coś godo, nie wiem, czy to nie ta twoja mobiara. Drzwi. Drzwi!
Wiesz, co ja zrobiłem?
Co?
Wszedłem przed typem minę.
Dobra, wszedłem już do ciebie. O kurwa, tu jest tableta! I coil! Wydupiej! Puu! Flaszką jak menel. Pomoc trzeba! Chuj z pomocą, wsadzam klucz. Pozdro! Coil, ty chuju! Ty chuju garbaty! Ło, ale on zapierdala! A, prąd mnie jebnął jeszcze. Bez aparatury, nie? Dobra. Uuu!
Ej, ja mam noktowizarza, ja tego nie zrobię.
Chuj! O, przejmujemy YouTube! Co jest? No way! Hejka!
Idź dupiej.
Bierz. O kurwa, on biegnie na mnie! Ile masz pasków?
Jeden.
Ale jajo. Idziesz. O kurwa, no ktoś jeszcze idzie do mnie.
A ty ile
Kurwa, wyjebał mi cios. Biorę flachę, żeby mu wyjebać łeb jak Menelowi. O, jest tam, ale chuj z nim.
Nie, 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 on tam stoi. Idzie na...
To ty się na niego patrz, aż pójdzie, a ja się patrzę, czy jest tam ten śmieć z noktowizją.
Czekaj. Poszedł.
Jest tu! Śmieciu! Wąski! Dobra, otwieraj to, bo on jest na mnie. Otwieraj to szybko, bo on mnie bije! Jak ja nienawidzę tego moba.
Mati prądownik.
No to idź! Ua! Przełaź, zanim się zamknie! I używaj klucz!
Strzykawka.
Klucz! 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 Przeszedłem. Obserwuj, obserwuj, obserwuj. Idziemy. Przejdź, bo to jest na czas. O, jesteś. To nie tędy?
Gdzie?
O kurwa. Jest dwór. Ło tego! O kurwa!
Wyłaź, wyłaź. Nie trafiłem tego idiota jeden.
Nie godej! Ale nie biegnie za mną.
Naciskaj! Nie biegnie!
Naciskam!
Nie biegnie!
O, o.
Idzie, idzie! Idzie!
To mu nic nie zrobiło!
A wręcz przeciwnie, jest jeszcze bardziej pojebany. Ja bym go minął. Dobra, biegnę. Pomocy! Jezus Maria.
Rupert był odwrócony i przebiegłem koło niego.
Jak ja uwielbiam tą grę, kurwa. Tyle w nią nie graliśmy, aż zapomniałem, stary. 8 minut.